Dzień dobry. CSW Happy Cup to turniej pełen uśmiechu i radości, to to, co nas wyróżnia. Serdecznie zapraszam do oglądania.
Jestem właśnie na turnieju. Dosyć ciężko się gra, ale jakoś daję radę. Piłka nożna jest moją pasją, uwielbiam przychodzić na boisko i grać w nią.
W dniu dzisiejszym rozgrywamy turniej, który tak naprawdę organizujemy przede wszystkim z myślą o naszych koziańskich dzieciach. Nie zabrakło również gości. Witamy serdecznie LKS Groń Bujaków.
Przyjechałem z Bielska i zdobyłem bramkę.
Fajny był mecz, spotkałem się z kolegami.
To jest bardzo fajnie, bardzo fajna atmosfera.
W dzisiejszym wydarzeniu nieważne są wyniki, ważny jest udział. Ja bardzo się cieszę, że tak licznie przyjechaliście do hali CSW. Cieszę się, że są rodzice. To wszystko powoduje to, że napędzamy się i będziemy kolejny raz organizować tego typu wydarzenia.